Witam w Akademii Mad Doga. W sumie to już jest drugi odcinek, ale to było drewniane. Siemano, z tej strony Maciej Bielany-Bieliński. Witam w Akademii Mad Doga. To już drugi odcinek, dzisiaj na mapie The Ancient. Pokażę Wam parę taktyk na stronę broniącą, jak i atakującą. Są to głównie taktyki do wykorzystania na Faceitach, są na tickrate sto dwadzieścia osiem, więc na matchmakingu niektóre granaty mogą nie dolecieć we wskazane miejsce. Zaczniemy od strony atakującej, jest to taktyka pod bombsite B. Będziemy do niej potrzebować, wydaje mi się, przynajmniej czterech osób, gdzie dwie będą tak zwanymi supportami. Pierwszy zawodnik na początku rzuca takie granaty swoim chłopakom. W tym samym momencie chłopaki zaczynają wbiegać. Trzech zawodników jest na rampie. Rzucamy takiego oto smoke'a. Jest to smoke, który wybucha dosyć szybko, możemy razem z nim wbiegać. W to samo miejsce za smoke'iem dorzucamy również flasha. Wbiegamy, clearujemy. W tym samym momencie macie tutaj mołotowa od zawodnika, który rzucił go z bramy, z tego samego miejsca, w którym rzucał smoke'a. I ten oto zawodnik dorzuca Wam w późniejszym etapie rundy, gdy ten mołotow już w sumie zejdzie, takiego oto flasha i zajmujecie cave'a. Dwóch chłopaków, którzy dojeżdżali tutaj do B S-a. Zajmujecie cave'a, no i w zasadzie pozostaje wygrać postplant. Drugą taktyką będzie full exec na mapie The Ancient. Będą leciały w tej taktyce smoki do Templa, C T oraz do ronda. Warto sobie w tej taktyce również dopalić na wyjście C T, żeby zawodnicy po flashu nie wybiegli nam przez smoka od rotującego kolegi. A smoki wyglądają następująco. Wszystkie smoki rzucamy na kucaku. Tutaj mamy sam jump throw. Tutaj jest potrzebny bind jump throw plus W. I tutaj do ronda również jump throw, jump throw plus W. Granaty wyglądają następująco. Nie możemy zginąć w sumie z żadnej pozycji. Warto także dopalić jakieś newralgiczne spoty na bombsite typu gruba. Tą skrzynkę możemy przeskanować, stojąc w tym miejscu, i będziemy wiedzieli, że na sto procent zawodnika tutaj nie ma. No i pozostaje nam sprawdzić boosta i dopalić za default. No i tak naprawdę mamy przyjęty bombsite i pozostaje nam wygrać postplant.
Teraz przejdziemy do antyterrorystów i tak, takiego jakby dojazdu banana. Jest to taktyka w sumie na, wydaje mi się, pięć osób byłoby dobrze. Ważne jest do tego, żeby ktoś z naszych kolegów posiadał pierwszy albo drugi spawn, z którego możemy dać natychmiastowego smoka na bramę. Jest to wyjazd dwóch zawodników z cave'a. Potrzebujemy dwóch osób w cave'ie, snajpera supportującego z banana i dwóch naszych kolegów, którzy oporządzą mida i dorzucą nam flasha sprzed ronda na wyjazd. Granaty wyglądają następująco. Snajper dopala drewno i dorzuca dwa takie fleszyki, które nie mają prawa oślepić zawodników wybiegających z cave'a, a jednocześnie oślepiają zawodników, którzy stoją w tych wszystkich spotach i próbują zabić naszych kolegów, którzy wybiegają z tejże pozycji. To jest flash, którym zaczynamy taktykę, a jako drugi i trzeci flash dopiero snajper dorzuca jako follow-up do tego wszystkiego. O. Dwa takie granaty. Teraz pokażę Wam, jak wygląda to w praktyce. Biegniemy jako pierwszy zawodnik, kolujemy flasha w tym miejscu od naszego zawodnika, który gra w rondzie. W międzyczasie dolatują granaty od snajpera na bramę, jak i na drewno palak. I dolatują dwa flesze, które wybuchają w tym miejscu. No i w sumie pozostaje nam zabić tylko... Najczęściej wy-, wydaje mi się, że zawodników spotykaliśmy w tym miejscu, gdzie tak naprawdę stali, blokowali się wzajemnie, bo nie wiedzieli, co się dzieje i była to dosyć gładko wygrana runda. Drugą taktyką na stronę broniącą będzie podjazd banana, tym razem od strony rampy na trzy osoby. Potrzebujemy tutaj jednej osoby, która dorzuci nam dwa flesze. Mianowicie jeden będzie taki, który ma za zadanie oślepić zawodników przeciwnej drużyny będących w tych miejscach, a drugi będzie już głębszy, który wybuchnie w tym miejscu i ma za zadanie oślepić zawodników będących mniej więcej w tych miejscach. Dorzucamy sobie wtedy smoka na bramę, kolujemy drugiego flasha, który wybucha w tym miejscu i z drugim flashem możemy wychylić i zabić drużynę przeciwną będącą w tym miejscu, bądź też przejąć kontrolę mapy, co ułatwi nam wygranie rundy. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, czy stosujecie je na własnych meczach na Faceicie i w sumie w zasadzie czy wychodzą, no, bo to najważniejsze. Dzięki za oglądanie, dajcie znać w komentarzach, jakie jeszcze poradniki chcecie zobaczyć.